Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.
Witam Państwa. To jest felieton, który został wygłoszony w Radiu Zachód w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w czasie kiedy wojna na Ukrainie się dopiero zaczynała. Duet. Dyplomacja postsowiecka w Moskwie wobec Ukrainy, ale także wobec tak zwanej bliskiej zagranicy, używa pojęcia bezpańska. W sytuacji, w której regulatorem światowego ładu rządzi ktoś z widocznymi objawami fizycznej niesprawności i licznymi symptomami demencji, a Ukrainą błazen, który całe życie zajmował się rozśmieszaniem, ów moskiewski przymiotnik ma sens. Polska w tej sytuacji ma pewien dylemat wynikający z tego, że w gruncie rzeczy w miarę niezależna Ukraina stanowi rodzaj militarnego buforu, ale z drugiej strony ona sama ma w istocie wrogi stosunek do Polski. Należy zatem jedną ręką wspierać militarne wysiłki Ukrainy w wojnie z Rosją, ale z drugiej równolegle pisać scenariusz na wypadek aneksji Ukrainy całej lub jej części. Szczególnie, że Ukraina nie ma tradycji niezawisłości, a idea państwowości zrozumiała jest jedynie wąskiej grupie marzycieli, a banderowskie skojarzenie czy marzenie o samoistnej Ukrainie należy w bajki włożyć. Idea ta ma bowiem więcej w sobie instynktu ludobójstwa, jak integrowania się wokół racjonalnego bytu państwowego. Kraj bez politycznych elit, grabiony przez kolejnych demokratycznych władców od czasów upadku Rusi Kijowskiej, kulturowo należy do Azji. Alians z Polską w szesnastym wieku nie udał się, głównie z powodu właśnie tych azjatyckich sympatii i azjatyckiego stylu życia. W Moskwie wszystko to wiedzą i konsekwentnie Ukrainę destabilizują, osłabiają gospodarczo, aby w końcu wyjść na wyzwolicieli. Znają ten naród doskonale, wyzwalali już Ukraińców od katolickich lachów, wyzwalali od polskich panów, teraz wyzwolą ich od własnych nieporadnych elit, które jak silniej poskrobać, niewiele z ukraińskością mają wspólnego. Wypada zatem biernie poczekać na powolny upadek Ukrainy i liczyć, że część Ukraińców przejrzy na oczy i zrozumie, że jakaś forma ścisłego aliansu z Polską jest jedyną z opcji do rozważenia. Nie musi być tego wiele, ot choćby wschodnia Galicja. Rozważając czysto teoretycznie, można także uznać, że Rosja ma świadomość, iż, iż zbyt gwałtowna inkorporacja do imperium Ukrainy może wywołać opór Ukraińców, co będzie skutkowało jakąś formą afganizacji podbitego terytorium. Rosją nie rządzą tak jak U S A durnie. Taki scenariusz jest w Moskwie bez wątpienia analizowany. Tym samym należy rozważać powolną erozję Ukrainy, sterowaną symultanicznie z Berlina i z Moskwy w ramach udzielonego przez U S A jarłyku. Protektorat niemiecko-rosyjski nad Ukrainą spełnia marzenia imperialne tak Niemiec, jak i Rosji. Jednocześnie daje pozory spokoju i bezpieczeństwa.
Czego tak głodna jest administracja Bidena. Im dłużej operacja wykańczania politycznego i gospodarczego Ukrainy trwa, tym bardziej ten scenariusz jest prawdopodobny. Mam wrażenie, że Rosja i Niemcy rozpoczęły długi marsz, aby politycznie i gospodarczo podbić ten bezpański kraj. Czy dojdą? W dużej mierze zależy od samych Ukraińców, bo to w nich musi być wola zbudowania silnego państwa i jego obrony. Nikt tego za nich nie zrobi. A my? My jak zawsze jesteśmy ością w gardle Europie. Europie dosyć sprawnie zarządzanej przez coraz bardziej widoczny niemiecko-rosyjski duet. Do usłyszenia.
Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.